Cyrulicy Parfum Barboneska Whiskey and Coffee, 50 ml. Perfumy, które podobnie do Lattafy mogłyby spokojnie stać w jakimś Muncym barze albo, nie wiem, w jakimś Galilu, jakiejkolwiek perfumerii niszowej, mieć przyklejoną metkę 1500 zł za 50 ml. To jest ten typ zapachu. To są perfumy, które bym w życiu nie skojarzyła z mainstreamem. To są perfumy tak pięknie skomponowane. Whiskey and Coffee. Przypuszczam, że tutaj zresztą na opakowaniu jest napisane, że jest gęsty dym cygara, łyk bourbona, słodycz wanilii, skóra, kwiaty, gorzka kawa. Okej, powiedzmy, że mniej więcej te nuty mogą nam to mówić. No, perfumy nazywają się Whiskey and Coffee, więc w założeniu miało być takie kawowo-alkoholowe. Ja tego tutaj absolutnie nie czuję. To są perfumy, które są moim odkryciem po prostu. Jestem nimi totalnie zafascynowana, tak samo jak jestem zafascynowana w ogóle tą marką i tym, jakie ona robi fantastyczne kompozycje zapachowe. Słuchajcie, to nie jest jedyna rzecz, która mnie w nich zaskakuje, bo też testowałam ich perfumy wiśniowe i też są genialne i też mają bardzo niszowy, ambitny wydźwięk, więc Whiskey and Coffee. Perfumy teoretycznie męskie, ale dla mnie unisex totalny. To jest zapach, w którym rzeczywiście czuć tą wanilię, ale ona jest taka dymna. Mogłabym powiedzieć, że to rzeczywiście jest ta nutka takiego gęstego likieru, tego gęstego alkoholu. Jest ta kawa, jest wanilia, ale co z tego, skoro ja bardzo perfumy odbieram obrazami, skojarzeniami i dla mnie te perfumy pachną kropka w kropkę jak inne niszowe perfumy, które onegdaj testowałam, kochałam je. To były perfumy, które pachniały drewnem, żywicą, lasem, takim iglastym, pięknym lasem oraz czekoladą. Perfumy, które pachniały jak, kurczę, jakbyście pili gorącą czekoladę w samym środku choinkowego, cudownie aromatycznego lasu. Tak pachniały te perfumy i tak pachnie to. Jestem zaskoczona i zdumiona, że coś takiego stworzyła polska marka. Bo to jest bardzo nieoczywisty zapach i wydaje mi się, że jakby mój mąż, bo widziałam jeszcze teraz, jak sobie patrzyłam na składy perfum, że Cyrulice mają w ogóle całą linię zapachową, więc mają też olejek do brody, jakiś balsam, kurczę. Mój mąż mógłby tak pachnieć, in fact ja mu dam te perfumy. On je ode mnie dostanie, on ma tym pachnieć, ja po prostu nie będę mogła się od niego odkleić. Przepiękny zapach. Nie tylko dla mężczyzn, ale również dla kobiet. Powiem Wam, że ja tamtych niszowych perfum zużyłam cały flakon i naprawdę z utęsknieniem, znaczy myślę o nich z taką dużą nostalgią, bardzo je lubiłam, czułam się w nich tak magicznie. Te perfumy dają mi taki vibe, takiego mistycyzmu, <laughs> czekoladowego, leśnego mistycyzmu.